Cześć, tu Wojtek z polskazwiedza.pl. Dzisiaj wracając ze Zblewa postanowiliśmy zatrzymać się przez chwilę w Grudziądzu. Teraz jesteśmy na wieży Klimek, rozpościera się stąd niesamowity widok na całe miasto. Zresztą zobaczcie sami. Doszliśmy do wieży Klimek. Wieża wygląda tak. Wchodzimy do wieży. Mamy akwarelę. Tak wyglądał Grudziądz w XV wieku. Ostatnie stopnie. To była wieża obserwacyjna, więc nikt tutaj nie mieszkał. To zadanie było patrzeć, co się dzieje. Wow, jaki piękny widok. Grudziądz z góry. Pogoda dzisiaj na zwiedzanie jest idealna, nie za gorąco, nie pada. Idealnie na spacer. Akurat trwają roboty. Budowa, dostosowanie grudziądzkich spichlerzy do pełnienia funkcji na rzecz kultury. Tak to wyremontują, super sprawa. A my idziemy na spacer dalej. Ciekawa ta kawiarenka. Żywa palma. Fado. Bardzo, bardzo ładnie udekorowana. Niewiele turystów, no ale jest poniedziałek. Może dlatego.
Lodziarnia włoska na rynku. Powiem wam, lody rewelacyjne. Polecam szczególnie smak pistacjowy. Do tego kawa. Więc można odpocząć i iść dalej. Muzeum w Grudziądzu. Niestety już nie mamy czasu, żeby go zwiedzić. Ale tak wygląda.
Dzięki za oglądanie. Przy okazji zachęcam do przeczytania mojej książki Porachunki.